Siema ludziska, ja was witam w całkiem nowym odcinku, tak, tak, tak. Nagrywam dzisiaj właśnie <clears throat> no już z aplikacją, jak widzicie, taką, no już trochę tak sobie już porozczynaliśmy, tak jak widzicie. No i ja zdecydowałem, bo wy nie chcieliście zdecydować, że sobie zrobimy, no, a y, że sobie zrobimy, czy danych y, youtuberów, czy dany youtuber dodał odcinek z quizami. Dobra. I teraz zobaczymy. Ale to jest pierwszy os- przecież z trzech quizów albo dwóch, nie pamiętam. Czy Shio nagrał odcinek z quizami? No chyba tak. Dobra, tak. Y, czy Rezigiusz nagrał odcinek z quizami? Nie. Dobra. Czy Multi nagrał odcinek z quizami? Nie. Czy Jay Dobrowski nagrał z quizami? Nie. Czy Adrianna Skon nagrał odcinek z quizami? E, tak. Czy Men... Dobra, nie znam go, ale nie musicie się wkurzać, bo ja go po prostu nie znam. Ale oglądnę. Czy on nagrał? Nie wiem. A, wiedziałem, że nie. Czy L J nagrał odcinek z quizami? Tak. Czy poszukiwacz? Nie. Yy, czy Wojtas? Nie. Czy Rembol nagrał? Rembol nie nagrał. Tak, nagrał, serio. Czy Jojoczek nagrał? Jojoczek nie nagrał. Czy Ichania nagrała? Nie. Czy Narw? O, to nie fajny, to nagrał. Nagrał. Czy Sylwia Przybysz nagrała odcinek z quizami? Trzeba, trzeba chyba zgadywać. M, due, like, fake. No wiedziałem, żeby to dać. Czy Master Czułek nagrał odcinek z quizami? Nie. Nagrał. Dobra, rewelacyjnie. I tu widzicie Banshee jeszcze. Dobra, a więc przechodzimy do quizu drugiego. A drugi quiz to sobie też pozwoliłem wybrać. Drugi quiz. Yy. Dobra, yy, nie śmiejcie się, ale wybrałem, czy jesteś tym fanem. Czy jesteś fanem? <laughs> Kto jest kapitanem?
O, ten jest fajny. O, ten jest fajny taki, ten gość, widzicie, o, ten jest fajny. To może go klikniemy. Ale czekaj. <laughs> Dobra. E, ile ma lat? To strzelajmy. Jak na niego wygląda starzej, więc może dwadzieścia. dwadzieścia jeden lat. Dobra. Mm, dlaczego ktoś tam nie mógł odebrać księżniczką magii? Aha. No bo... Wiecie, bo ja tak... Tak się popatrzyłem, no ten naj... wygląda najstraszniej, a ta bajka jest straszna. Jak ona się nazywa? Nie no, no serio strzeliłem. Podczas jakiego wydarzenia narodził się Spike, Spike. <laughs> Dobra, podczas... Ja mam... O. Boom! Podczas boom. Podczas przedstawienia Rari... Rarity... Rarity... Rary... Nie. To jest chyba jej, nie? To znaczy dziwne, że to jej. No dobra. Kto okazał się tajemniczą postacią w zamku? O, ta jest głupia, więc musiała pójść tam. Ale do jakiego zamku? Widać po jej, po jej oczach, że to ona. Podczas Akademii War coś tam Rainbow Dash i Lightning Dust dobrały się w parę, która została liderem, a która skrzydłową. Rainbow była liderem, a Lightning skrzydłową. Lightning była liderem, a Dash skrzydłową. Rainbow była z kimś innym w parze. Ja bym chciał być z kimś innym w parze. Patrzcie na nią. No patrzcie na nią. Dobra, no to uznajmy, że ona jest słabsza, ta taka niebieska. Patrz, no ona ma jakieś kucyki, które ją spowalniają, a ta to jest całkowicie bezkucykowa. Tańczy. No to to. Dlaczego?
Twilty yy, podczas drugiego pojedynku na magię pokonała Trixie. Czyli kogo? Tilton? Dobra. Mm, przyjaciółki pomogły, Zekora nauczyła ją wszelkich czarów. Ja bym tak chciał. Mm, Fluttershy zabrała Trixie naszyjnik Alkoryzna i zaniosła Twilty. Nie. Ja bym stawił na... No serio? Kto wygrał siostrzany turniej? O, ona jest szybka, one... Ja... Kto to jest? Nieważne. Gruba jest na pewno. To tak, no to nie. One nie. Ona tym bardziej nie, więc... Ona. One te dwie, bo one były szybkie. Dobra. Kim zakochał się Big Mac? Big Mac! Dobra, Big Mac. Pod wpływem ten... Nie, nie. To, a to jest nauczycielka, więc najczęściej się w nauczycielkach zakochują tacy goście. E, dzięki to, dobra, panowie, zrobimy tak. Dwa quizy, no w kolejnym odcinku dwa quizy. I tak będziemy chwilę. A w specjalu jakimś to wiecie. Dzięki komu Man zdobyła sześć zdobyły znaczki. Dzięki komu? Dzięki Rainbow Dash. Kto stworzył serial? Ja... Kurwa. Jesteś fanem. Ja jestem! Jesteśmy fanami, panowie. Jesteśmy fanami. Yy, to jest taki głupi rzecz. Po prostu nie wiem. Taka głupia rzecz. No, po prostu. Ja będę z wami kończył ten odcineczek, bo wiecie, to będzie tylko tak po chwilkę. Do widzenia i pa pa.